Zostań ekspertem Intrastat dzięki szkoleniu online. System Intrastat w praktyce, deklaracja od podstaw to kompleksowe szkolenie, które obejmuje wszystkie aspekty systemu Intrastat, w tym praktyczną wiedzę na temat przepływów towarów i najnowszych zmian w prawie. Zdobądź umiejętności, których potrzebujesz, aby pewnie poruszać się po systemie Intrastat i być na bieżąco z przepisami celnymi. Jeśli jesteś właścicielem biznesu lub pracownikiem, który zajmuje się rozliczaniem transakcji w ramach Unii Europejskiej, deklaracja Intrastat to coś, czego po prostu nie możesz ignorować. Intrastat to system statystyczny, który ma na celu zbieranie danych na temat przemieszczania się towarów pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej. Firmy handlujące towarami w ramach wewnątrzunijnej wymiany towarów po przekroczeniu podstawowego progu statystycznego są zobowiązane do comiesięcznego składania deklaracji Intrastat. Wysokość progów statystycznych wyznacza prezes Głównego Urzędu Statystycznego na każdy rok kalendarzowy. Nieprzestrzeganie przepisów może skutkować konsekwencjami prawno-finansowymi, co sprawia, że należy poważnie traktować sprawozdawczość Intrastat. Zdobądź aktualną i kompleksową wiedzę dzięki mojemu szkoleniu online System Intrastat w praktyce – deklaracja od podstaw. Poznaj podstawy procesu składania deklaracji Intrastat, zasady wypełniania poszczególnych pól formularza i zdobądź umiejętności tworzenia własnego stanowiska pracy do obsługi zgłoszenia. Dzięki uczestnictwu w szkoleniu zdobędziesz dogłębną wiedzę na temat przepisów, nauczysz się dokładnie wypełniać deklarację, dowiesz się, jak postępować w przypadkach szczególnych, kiedy i w jaki sposób składać korekty deklaracji oraz jak unikać błędów, aby deklaracja była sporządzona i przesłana w prawidłowy sposób. Nauczysz się, jak prawidłowo określać kody taryfy celnej swoich towarów oraz ich pochodzenie, a także jak określać wartość fakturową i statystyczną. Poznasz różnice w stosowaniu przepisów Intrastat i zgłoszeń celnych. Dowiesz się również, gdzie szukać informacji o aktualnych przepisach, aby pozostać na bieżąco ze zmianami w przepisach dotyczących systemu. Opanuj system Intrastat dzięki praktycznemu szkoleniu online. System Intrastat w praktyce – deklaracja od podstaw to kompleksowy kurs, który obejmuje wszystko, co musisz wiedzieć o Intrastat, od przepływu towarów po najnowsze aktualizacje. Dzięki mojej praktyce i wskazówkom zdobędziesz umiejętności i wiedzę, aby pewnie obsługiwać deklaracje od podstaw. Nabędziesz umiejętności, które dadzą Ci samodzielność. Opanuj Intrastat z łatwością i pewnością siebie.
Nie pozwól, aby kwestie celne Cię przytłoczyły. Moje szkolenie online jest przeznaczone nie tylko dla osób początkujących, ale również tych pracowników, którzy chcieliby uporządkować swoją wiedzę i uzyskać więcej pewności siebie. Szkolenie wyposaży Cię w wiedzę i praktyczne umiejętności potrzebne do pewnego przygotowania deklaracji Intrastat. Bądź na bieżąco z najnowszymi zmianami, zyskaj cenny wgląd w przepływ towarów w ramach Unii Celnej. W ramach szkolenia otrzymasz moje autorskie materiały szkoleniowe, które powstały z myślą o Twoich potrzebach. Zawierają one wszystkie przekazane na szkoleniu informacje, więc w razie potrzeby zawsze możesz do nich wrócić i nie musisz obawiać się, że podczas szkolenia coś Ci umknęło. Opanuj Intrastat łatwo i skutecznie już dziś. Opanuj z łatwością zawiłości Intrastatu. Wypełnianie różnych pól deklaracji Intrastat może być zniechęcającym zadaniem. Dzięki mojemu szkoleniu online zdobędziesz praktyczną wiedzę na temat uwzględnianych w Intrastat transakcji i będziesz na bieżąco z najnowszymi zmianami w systemie. Zapisz się teraz i dowiedz się, jak z łatwością wypełnić każde pole deklaracji Intrastat. Uprość sposób tworzenia deklaracji w Intrastat. Pożegnaj się ze stresem związanym z deklaracjami Intrastat. Moje szkolenie online oferuje praktyczną wiedzę na temat przepływów towarów i najnowszych zmian w systemie, dzięki czemu bez problemu przygotujesz dane, wygenerujesz deklarację i wyślesz je do Urzędu Celnego. Podczas szkolenia dowiesz się, gdzie znaleźć darmowy program do obsługi deklaracji oraz jak dzięki niemu w prosty i intuicyjny sposób generować prawidłowe zgłoszenie. Dowiesz się także, w jaki sposób uzyskać dostęp do obsługi deklaracji, aby móc wymieniać informacje dotyczące deklaracji z organami celnymi. W ramach szkolenia możesz również uzyskać moje wsparcie w postaci indywidualnych konsultacji lub pomoc w przygotowaniu lub sprawdzeniu Twojego zgłoszenia. Uprość swój proces Intrastat już dziś. Zainwestuj w swoją edukację i popraw swoje działania biznesowe dzięki szkoleniu online System Intrastat w praktyce – deklaracja od podstaw. Zapisz się teraz. Agnieszka Kowalska, Business Training.